Witajcie w Herbatce z Bekonem na kanale uRban w Londynie. Tu ironia i sarkazm jest walutą, a brak zrozumienia treści inflacją, którą napędzają nasi niektórzy widzowie. Dzisiejszy odcinek będzie o krainie. Krainie, która kiedyś rządziła oceanami, a dziś nie potrafi zorganizować dostawy mleka na czas. Dosłownie mleka. W kraju, gdzie herbata to religia, a podstawowe składniki do rytuału są dziś luksusem. Ale kiedyś...
Kiedyś to było, kurwa, ale kiedyś było.
Wyobraźcie sobie Wielka Brytania, niegdyś globalny landlord, który pukał do drzwi całych kontynentów, nie po to, żeby zapytać o pozwolenie, tylko żeby od razu wziąć przyprawy z kuchni, złoto z piwnicy i dzieci do pracy w kopalni. Rysowali granice świata jak dzieciak w zeszycie, linijką, bez sensu, bez kontekstu, bez pytania. Byle pasowało do mapy gdzieś w Londynie. A dziś? Dziś brexituje sama z sobą. Pakuje walizki w złości, trzaska drzwiami Europie, a potem siedzi w kącie, popija letnią herbatkę i wzdycha do starych dobrych czasów, kiedy miała kolonię, służbę i poczucie wyższości. Kiedy mogła wbić flagę w dowolny piasek i nazwać go Nową Anglią, brytyjskimi Indiami albo najlepiej naszym. Bo tak.
Hej, nasi tu byli.
Tęsknota za imperium to dziś więcej niż wspomnienie. To sposób myślenia, to narracja w stylu nie byliśmy aż tak źli. No dobra, może trochę, ale patrzcie, jakie drogi zbudowaliśmy. Jasne, bo niewolnicy też jakoś musieli do roboty dojechać. Dziś w epoce opóźnionych pociągów, wiecznie zamkniętych lotnisk i N H S-u, który diagnozuje cię przez telefon i przepisuje paracetamol na złamane serce, Wielka Brytania zaczyna zadawać sobie pytanie, czy przypadkiem nie było lepiej, kiedy cały świat nosił jej walutę, a królowa była cesarzową wszystkiego.
No tak było. Nie zmyślam.
Ale spokojnie, dziś nie będzie tylko narzekania. Będzie historia, ironia i bekon, bo przecież wszystko lepiej brzmi z bekonem. Oto przed wami kolonialna nostalgia. Czy Wielka Brytania tęskni za byciem imperium? Początek był skromny, jak wszystko co brytyjskie, gdy jeszcze nie wiedzieli, że można coś komuś zabrać i udawać, że to dla jego dobra. Bo przecież nie można kolonizować świata od razu, prawda? Najpierw trzeba przejść przez etap biedy, dżumy, wojny domowej i deszczu, który padał tak długo, że nawet ryby miały dość. W piętnastym wieku Hiszpanie i Portugalczycy już szaleli po oceanach, zdobywali nowe lądy, rabowali złoto, budowali imperia i wysyłali misjonarzy szybciej niż Amazon paczki.
A Anglia? Anglia wtedy próbowała zdecydować, czy chce mieć króla, czy nie. Czy warto w ogóle wychodzić z zamku, skoro wszędzie błoto? A potem bum, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty siódmy rok. Na scenę wkracza John Cabot, czyli włoski Giovanni Cabotto. Bo jak wiadomo, najpierw trzeba zatrudnić imigranta, żeby w ogóle wiedzieć, gdzie jest Ameryka. Cabot, pływający pod angielską flagą, dotarł do wybrzeży dzisiejszej Kanady i uznał, że skoro nikt nie mówi tu po angielsku, to pewnie niczyje. No, typowy kolonialny G P S. Brak Wi-Fi, więc nasze. Ale prawdziwa zabawa zaczęła się w wieku siedemnastym, kiedy Anglicy w końcu zrozumieli, że pływanie po świecie dla samego pływania jest po prostu nudne. Trzeba coś z tego mieć, na przykład herbatę, przyprawy, bawełnę, niewolników, a jak się uda, to do tego całą gospodarkę, na przykład takich Indii.
Jeżeli ktoś cokolwiek ukradł niezgodnie z procedurami, to oczywiście musi oddawać.
I tak powstało cudo British East India Company, czyli pierwsze w historii korpo zabójca. Oficjalnie firma handlowa, w praktyce prywatna armia z fakturą V A T. Ale co robili ci biznesmeni? W tysiąc siedemset pięćdziesiątym siódmym roku wygrali bitwę pod Plassey, zresztą przy dużej pomocy zdrady lokalnego władcy, i zaczęli rządzić Bengalem. Jak? Ano tak. Narzucali podatki, które rujnowały lokalnych rolników, wprowadzali własne prawo, kontrolowali produkcję i handel i oczywiście wywozili wszystko, co miało jakąkolwiek wartość. Gdzie? Do Londynu.
A sprawiedliwość musi być po naszej stronie.
A wszystko to oczywiście w imię cywilizacji, bo jak wiadomo, nie ma nic bardziej cywilizowanego niż odbieranie ludziom jedzenia, by kupić więcej herbaty. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym roku przez politykę tej wspaniałej firmy w Bengalu wybuchł głód, który zabił od pięciu do dziesięciu milionów ludzi, ale nie martwcie się. Zarząd firmy wypłacił sobie premię, a w Londynie odbyła się huczna kolacja z pieczonym bażantem, sherry, tańcami, no cywilizacja zobowiązuje. A potem, potem poszło już z górki. Handel opium z Chinami? Jasne. Wojny opiumowe? Proszę bardzo. Zmuszanie krajów do otwierania portów pod lufą armaty? Klasyk. British East India Company istniała do tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku, kiedy to po buncie Sipajów, czyli powstaniu indyjskich żołnierzy, firma została rozwiązana, a kontrolę nad Indiami przejęła korona brytyjska. Czyli oficjalnie mówiąc, państwo oficjalnie przejęło mafię. Bo skoro grabież była już tradycją narodową, no to po co udawać? I tak właśnie Wielka Brytania weszła na ścieżkę imperialnej chwały. Nie z dumą, nie z honorem, ale z fakturą, wojskiem i bardzo dużą torbą na przyprawy.
Cztery miliony Pięć milionów i pięćset tysięcy.
Dobra, naciesz, nacieszyłeś się, widziałeś pieniądze, oddaj.
Rok tysiąc dziewięćset trzynasty. Ludzkość jeszcze nie wie, że za chwilę będzie ginąć w błocie Flandrii, ale Brytyjczycy już wtedy wiedzieli jedno. Świat należy do nich, a przynajmniej jedna czwarta tego świata. Wtedy właśnie Imperium Brytyjskie osiąga swój absolutny zenit. Co czwarty człowiek na ziemi, od kanadyjskiego drwala po hinduskiego chłopa, był oficjalnie poddanym brytyjskiego monarchy, który nigdy nie odwiedził ich kraju, ale miał tam swoją twarz na banknocie i teoretycznie, a także praktycznie, był ich prezesem.
Łubu dubu, łubu dubu, niech żyje nam prezes naszego klubu, niech żyje nam!
Za tą imperialną fasadą kryło się coś znacznie mniej romantycznego. Wyrachowana, brutalna, perfekcyjnie zorganizowana maszyna do eksploatacji. Zacznijmy od perły w koronie. Indie, kraj tak bogaty w kulturę, surowce i historię, że Brytyjczycy nie mogli się oprzeć. Więc wzięli wszystko. Dosłownie wszystko. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku królowa Wiktoria, znudzona zwykłym tytułem monarchini, ogłosiła się cesarzową Indii, bo wiadomo, brzmi lepiej. A Indie? Nie pytały. Brytyjczycy
Gówno mnie to obchodzi. Dobranoc.
wprowadzono angielskie prawo, system edukacji, czytaj pranie mózgu, język urzędników i twardą rękę administracji. A kiedy przyszło do decyzji, co zrobić z indyjskim ryżem w czasie wojny? Głód w Bengalu. tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci rok. Wojna trwa, ale zamiast zostawić żywność dla lokalnej ludności, wywożono ją dla armii. Efekt? Ponad trzy miliony zmarłych, a Winston Churchill no, zareagował z klasą. Hindusi rozmnażają się jak króliki. To były jego słowa. Miło, prawda? Taki imperialny dar empatii. Ale teraz przejdźmy do Afryki, kolejnej przyjaciółki imperium. W latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć odbyła się tak zwana Konferencja Berlińska, na której europejskie mocarstwa usiadły przy stole i podzieliły Afrykę jak pizzę. Bez pytania, bez konsultacji, bez sensu, tylko linijka i mapa. Brytyjczycy dostali spory kawałek, między innymi Sudan, Egipt, Nigerię, Ugandę, Kenię i R P A. Granice wytyczono jak w SimCity, zero logiki, mnóstwo konfliktów etnicznych, ale to nie ich problem. To przyszły ból głowy dla O N Z. A Kenia? Hmm, to już prawdziwy imperialny majstersztyk. W latach pięćdziesiątych Brytyjczycy założyli obozy koncentracyjne dla członków ruchu oporu Mau Mau. Tortury, Egzekucje, pacyfikację wiosek. W dwa tysiące trzynastym roku Wielka Brytania przyznała się oficjalnie do zbrodni i wypłaciła symboliczne odszkodowania. Taki drobny podział tego, co sobie zagrabili.
Trzy sztaby moje, jedna twoja.
Czyli po sześćdziesięciu latach uznali, no może faktycznie nie powinno się bić ludzi rurą wodociągową tylko za to, że chcą wolności. Australia, nasza ulubiona kolonia karna. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym roku przypłynęły pierwsze statki z więźniami. Ludzie, którzy ukradli bochenek chleba, lądowali po drugiej stronie świata. Ale prawdziwa tragedia to los aborygenów, rdzennej ludności, która przez stulecia była mordowana, marginalizowana i przesiedlana. Od tysiąc dziewięćset piątego roku do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku trwał program tak zwany Stolen Generation. Dzieci aborygeńskie odbierano rodzicom, by cywilizować je w białych rodzinach. Brzmi znajomo? Tak, to był rasizm. Z herbatką i hymnem w tle. A potem mamy cały pakiet bonusów imperialnych. Karaiby, niewolnictwo, plantacje trzciny cukrowej, kolonialny luksus zbudowany na ludzkim cierpieniu. Kanada, o której mówiliśmy wcześniej, gdzie rdzennych mieszkańców również wysłano do szkół, które miały z nich zrobić prawdziwych obywateli. Brutalnie, siłą i przemocą. Singapur, Malta, Hongkong i Cypr. Wszędzie tam Union Jack powiewał dumnie, a lokalna ludność miała prawo być cicho. Bo przecież British way is the only way, czyli my rządzimy, wy pracujecie, my budujemy, wy płacicie, my cywilizujemy, wy milczycie. W razie wątpliwości zastrzelenie.
W imię zasad, synu.
I nie zapomnijmy, wszystko to w atmosferze misji cywilizacyjnej, bo przecież nie chodziło o złoto, bawełnę, diamenty, przyprawy czy darmową siłę roboczą. Nie, nie, nie. Chodziło o naukę języka Szekspira, Piccadilly Circus i popołudniowej herbatki. Tylko że parzonej rękami dzieci w wieku ośmiu lat, gdzieś w indyjskiej fabryce.
Nie wszyscy cieszą się z naszych sukcesów.
Po wielkich rysowaniach świata pod linijkę i wciskania Union Jacka wszędzie tam, gdzie dało się wylądować bez natychmiastowej śmierci, wreszcie przyszła pora na rachunek. I nie, nie chodzi o rachunek za herbatę. Pierwsza wojna światowa to był pierwszy, konkretny cios prosto w imperialną twarz. Wielka Brytania, niczym niechciany wujek na weselu, wepchnęła się w wielką wojnę Europy, wciągając przy okazji wszystkie swoje kolonie. Bo przecież skoro masz imperium, to czemu nie zrobić z niego mięsa armatniego? Na frontach ginęli Hindusi, Kanadyjczycy, Australijczycy, Afrykańczycy, całe armie ludzi, którzy nie wiedzieli, gdzie leży ale kazano im się tam udać.
Verdun.
A kiedy pytali, dlaczego nie mamy takich samych praw jak Anglicy, Odpowiedź mniej więcej była taka: bo nie jesteście Anglikami, ale dzięki za walkę, miłego dnia. A my Polacy skądś to znamy? Ale to był dopiero przedsmak, bo potem nadszedł sequel, czyli druga wojna światowa. Tym razem w wersji ekonomicznej apokalipsy. Wielka Brytania walczyła dzielnie, z podniesionym podbródkiem i opadniętym budżetem. Gdyby nie pomoc U S A i w jakimś tam stopniu Polski, pewnie skończyłoby się gorzej niż na tablicy zniszczeń po Blitz. Tylko że pomoc U S A miała swoją cenę. I to nie tylko w dolarach. Lend-Lease Act, czyli pożyczamy wam sprzęt, ale potem słuchacie nas. I nagle imperium zaczęło wyglądać mniej jak niezależna potęga, a bardziej jak uczelniany pokój dzielony z Amerykaninem, który mówi za głośno i zawsze chce sterować pilotem. Imperium Brytyjskie zaczęło się sypać szybciej niż fasada hotelu Travelodge. A wszystko to na oczach świata.
Oh Gott! Oh nein! Nein! Ah!
Indie, tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy rok. Po dekadach biernego oporu, marszów z solą, więzień i legendarnych przemówień Gandhiego, Brytyjczycy pakują walizki i wyjeżdżają z Indii. Dziękujemy za współpracę, proszę zamknąć za sobą drzwi. Ale nie, oni zostawili drzwi otwarte, razem z problemem Kaszmiru, podziałem Pakistanu i całą falą przemocy, która pochłonęła setki tysięcy ofiar. Pożegnanie z klasą? Raczej jak rozwód przez es em es-a albo Messengera. A potem wszystko poleciało już jak domino. Ghana, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy rok. Pierwsze afrykańskie państwo, które wyrywało się spod brytyjskiego buta. I Brytyjczycy wciąż nie mogą wybaczyć, że już nikt tam ich nie zaprasza na herbatę. Nigeria, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty. Jedna z największych kolonii. Po niepodległości dwa zamachy stanu i wojna domowa, a wszystko na pięknym tle granic wyrysowanych równiutko linijką przez Brytyjczyków w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Dziękujemy, panie Churchill. Kenia, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci rok. Po krwawym powstaniu Mau Mau i odkryciu, że może nie wypada bić ludzi za chęć niezależności, Londyn mówi: okej, jesteście wolni, ale pod warunkiem, że nie będziecie pisać o tym w gazetach. Jamajka, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi rok. Egzotyczna perełka imperium, dziś znana głównie z reggae, rumu i długiego cienia kolonializmu, który wciąż kładzie się na systemie prawnym i gospodarce. I tak krok po kroku imperium, które nie znało zachodu słońca, zaczęło gasnąć szybciej niż świeczka w angielskiej łazience, bez wentylatora i z dywanem dookoła kibla.
Kto cię związał?
Ja sama. Z nudów. Rozwiąż mnie.
Ale najbardziej symboliczny był Hongkong w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Ostatnia poważna kolonia, oddana Chinom z nutką żalu i obowiązkową uroczystością. Książę Karol wyglądał wtedy jak chłopak, który właśnie oddaje swoje PlayStation kuzynowi, bo, bo mama kazała. I co zostało? Commonwealth. Z pozoru elegancka organizacja międzynarodowa. W praktyce klub wsparcia dla byłych kolonizatorów z kryzysem tożsamości. No bo jak inaczej nazwać organizację, w której Wielka Brytania próbuje wciąż udawać, że ma coś do powiedzenia, a reszta grzecznie przychodzi raz do roku, żeby posłuchać, jak monarcha mówi.
It is a pleasure this time to welcome you to my own home.
Nie oszukujmy się, koniec imperium nie był żadnym dramatem. To po prostu było spóźnione reality check, bo świat nie chciał już być poddanym, chciał być równym. A Brytania? Brytania się obraziła. No dobrze, imperium oficjalnie nie istnieje, kolonie się rozeszły, flaga została poskładana, ale spokojnie. Nostalgia ma się świetnie i to nie taka sentymentalna, że oj, babcia piekła lepszy chleb. To nostalgia imperialna, z blichtrem, złotem i bardzo wybiórczą pamięcią.
Nie przypominam sobie, nie przypominam sobie, nie przypominam sobie. Z tego, co pamiętam, bo nie przypominam sobie.
Zacznijmy od muzeów. Każdy, kto był w British Museum, wie jedno. To nie jest muzeum. To magazyn łupów. Zresztą tutaj u góry możecie zobaczyć sobie mój film z wizyty w Stolen by British Museum, bo tak ono powinno się nazywać. Elgin Marbles, rzeźby z Partenonu w Grecji, zrabowane pod pretekstem ochrony. Rosetta Stone, kamień z Egiptu, dzięki któremu odczytano hieroglify. Brytyjczycy go zabrali, bo przecież lepiej wyglądał na marmurze niż gdzieś w piasku. Złoto z Ghany, brąz Beninu, mumie z Egiptu, tkaniny z Indii. Można by z tego zbudować alternatywne imperium. Tyle że w gablotach. Prośby o zwrot? Och, przykro nam. To nasza historia. Nie, drodzy Państwo, to cudza historia. Wy po prostu trzymacie ją w klimatyzacji.
Zgadza się. Ukradłem. Ale tylko frajer by nie skorzystał. Trzeba było pilnować.
A teraz skok w popkulturę. The Crown, Victoria, Downton Abbey, czyli produkcje, które próbują wmówić światu, że imperium to była taka elegancka epopeja z herbatką, koronkami i moralnością na poziomie Eton College. Nie ma biedy, nie ma kolonii, nie ma głodu w Bengalu. Jest za to Lady Mary z filiżanką i dramat rodzinny, że lokaj za wolno podał srebrną łyżkę.
To, to nie historia, to kolonialny Netflix and chill.
I o to chodzi. Trzeba kolekcjonować mocne wrażenia.
A teraz creme de la creme, czyli Brexit, największy projekt nostalgiczno-imperialny dwudziestego pierwszego wieku. Hasło Take Back Control. Od kogo? Od Polaka, który pracuje dwanaście godzin dziennie w Amazonie, czy od Hindusa, który prowadzi sklep na rogu, bo nikt inny nie chciał? Bo nie da się ukryć jednego faktu. To właśnie dawni poddani imperium, Hindusi, Pakistańczycy, Karaibczycy, Nigeryjczycy dziś są jego kręgosłupem. To oni ratują N H S, to oni prowadzą sklepy na rogu, to oni są kierowcami Ubera, lekarzami, kucharzami, nauczycielami. To absurd tak potężny, że Orwell przewraca się w grobie, a Szekspir pisze sequel Burzy, gdzie Prospero dostaje pozew z Trybunału Praw Człowieka. Tymczasem duża część społeczeństwa, zwłaszcza ta karmiona Daily Mail i wspomnieniem Thatcher, snuje mity o tym, jak to kiedyś było. Było lepiej, czyściej, bezpieczniej, potężniej. Tylko nikt nie dodaje dla kogo. Dziś nostalgiczna wizja imperium funkcjonuje trochę jak stare zdjęcie w ramce. Wyglądasz na nim młodo, szczupło i na opaloną. Ale wszyscy wiemy, że to filtr z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Tylko że ta ramka stoi w każdym domu, w każdym pubie i w każdej szkolnej klasie, gdzie dzieci uczą się o kolonializmie, choć nie zawsze im to łatwo przychodzi.
Tato, dostałem dziś pałę z geografii, bo nie wiedziałem, gdzie leży Afryka. To musi być gdzieś niedaleko, bo u nas w warsztacie pracuje Murzyn i dojeżdża do roboty rowerem.
W szkołach nie ma wzmianki o obozach, głodzie, grabieżach, eksterminacjach. Nie ma słowa o tym, że imperium nie upadło. Ono po prostu zmieniło formę. Bo dziś Wielka Brytania nie kolonizuje już przez armaty. Dziś robi to przez nostalgię, przez narrację, przez opowieści o cywilizacyjnej misji, która, jak się okazuje, polegała głównie na przerabianiu cudzej kultury na eksponaty i dania w Curry House. A więc, czy Wielka Brytania tęskni za swoim imperium? Tęskni i to bardzo. Tęskni tak jak stary rockman za latami siedemdziesiątymi, kiedy miał włosy, fanów i mniej chorób przewlekłych lub wenerycznych. Tęskni tak jak były kolonizator za czasami, kiedy nie musiał nikogo pytać o zgodę, tylko wbijał flagę i mówił: teraz to jest nasze. Na zdrowie. Bo imperium to był moment chwały, tylko że chwała to nie to samo, co przyzwoitość. Prawda jest taka, że Imperium Brytyjskie zbudowano na przemocy, wyzysku, rasizmie i świętym przekonaniu White Man's Burden. Polega na rabowaniu, edukowaniu i cywilizowaniu kontynentów za pomocą muszkietu i herbatki.
która mi się skończyła.
O czym pan opowiada? To są bohaterowie naszej historii.
Będzie
To jest coś nieprawdopodobnego. Ja tego nie będę słuchał.
A dziś zamiast uczciwego rozliczania mamy nostalgiczne westchnienia, romantyczne seriale i kolekcje monet z królową w każdej pozycji, poza jedną. Zamiast rozmowy o winie dostajemy rozmowy o tym, że w sumie to zbudowaliśmy im koleje. Tak, tylko że do pociągu wsadziliście ludzi, których wcześniej obrabowaliście z godności, ziemi i języka. To nie jest infrastruktura, to kamuflaż dla zbrodni. I pytanie, które warto sobie zadać, brzmi: czy Wielka Brytania jest gotowa spojrzeć w lustro i powiedzieć: byliśmy potworami w meloniku? Bo imperium to nie tylko przeszłość, to mentalność, to cały zestaw przekonań, że Brytania zasługuje na coś więcej tylko dlatego, że kiedyś tak było. Jakby przeszłość dawało prawo do bicia nieznośnym ex, który nie potrafi pogodzić się z rozstaniem. A może, i to chyba bardziej prawdopodobne, Brytania nadal będzie siedzieć z uniesionym palcem w filiżance, mówiąc bloody brilliant, gdy wszystko się sypie jak ciastko z Tesco. Bo wiecie co? Nie każda herbatka jest niewinna. Nie każde God Save the Queen było hymnem wolności. I nie wszystko, co błyszczy w brytyjskiej historii, to złoto. Czasem to po prostu dobrze wypolerowany brud.
Złote, a skromne.
To była Herbatka z Bekonem, podcast, w którym rzeczy mówimy po imieniu, a historię serwujemy z grubym plastrem ironii. Dziękuję za uwagę i pamiętajcie, nie wszystko, co było wielkie, było dobre. I nie wszystko, co spakowano w muzealną gablotę, zasługuje na podziw. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, a tymczasem cheers, you bloody empire.